Mam depresję? A może chandrę?
A może zwyczajnie mam gorszy dzień? Są takie dni, że czuję się jak ta bluza. Sprana, wygięta. I jakby moja mama powiedziała, jakby kot ją wyżygał. Ale się coś śmiałam w tym momencie, bo wiecie, ona czasami ogląda te moje filmiki. Pozdrawiam, mamuś. W każdym razie są takie dni, że niby coś chcesz zrobić, ale po chwili jednak to rzucasz. I ja nie wiem, czy wina leży w pogodzie, czy właśnie w nas tego jednego konkretnego dnia. Ten dzień od początku nie zapowiadał się cudownie, no i taki też nie był. Ja nie będę wam ściemniać, że wystarczy się pomalować i wyjść z domu. Tutaj trzeba o wiele więcej. Nie pytajcie, co ja tutaj robiłam. Te dni rządzą się swoimi prawami, okej?
Co Nigdy nie jest tak źle, jak się wydaje, bo zawsze może być gorzej.
Najważniejsze, dajcie sobie na luz. Uwierzcie mi. Myśli nieodłączną częścią człowieka. Nie inaczej oczywiście było tego dnia. Pozwoliłam sobie na tę chwilę zadumy i wam też to radzę. Jakoś tak lepiej człowiekowi samemu ze sobą. Co jeszcze mi w te dni pomaga? Zasada małych kroków i mówię serio. Bo jak ogarniecie jedną przestrzeń, to od razu jakoś milej czas się spędza. A idąc za ciosem, może coś jeszcze uda się sprzątnąć. Małe rzeczy. Oj, te małe potrafią cieszyć najbardziej. I cięcie. Właśnie tak, drodzy panowie, kobieta cieszy się z kwiatów każdego dnia. Wracając do rzeczywistości, jak to mawiali, ogarnięta przestrzeń, ogarnięty umysł. Zmiana pościeli. W handrze im częściej, tym lepiej, uwierzcie mi. To samo tyczy się prysznicu. Nic tak nie odświeży i nie da czystej karty. No i na koniec towarzystwo. Im mniej gada, tym lepiej. Dajcie znać, jak się czujecie.